Ci, co lubią ruch na świeżym powietrzu, mogą we wtorki biegać na zielonych terenach przed budynkiem Wydziału Ogrodnictwa i Architektury Krajobrazu S G G W.
Idea prosta. Akademicki Klub Lekkoatletyczny Ursynów, który ma swoją bazę tutaj w kampusie S G G W, organizuje corocznie imprezę pod tytułem Wtorki Biegacza. Jest to impreza dla wszystkich, przede wszystkim dla młodzieży dzielnicy Ursynów, ale nie tylko, bo w poprzedniej edycji w ramach Warszawskiej Olimpiady Młodzieży brali udział zawodnicy z klubów warszawskich, także było tu kilkuset zawodników. Na różnych dystansach, od czterystu metrów dla najmłodszych, prawda, poprzez do, aż do trzech kilometrów dla seniorów, biegają wszyscy, czyli młodzież ze szkół podstawowych, gimnazjalnych, liceów oraz również zawodnicy, w tym zawodnicy A K L Ursynów, czyli medaliści Mistrzostw Polski również na wtorku biegacza biegają. No, promujemy bieganie, zdrowy tryb życia, żeby młodzież nie siedziała przy komputerze, żeby zdrowo spędzała czas. Stąd też Wtorki Biegacza to jedna z imprez, które organizuje Akademicki Klub Lekkoatletyczny Ursynów. Oprócz tej imprezy, no to sztandarowe imprezy takie jak memoriał Tomka Hopfera również organizujemy, jak memoriał Lokajskiego w rzutach, także że staramy się. Prośba tylko, żeby tych środków finansowych, których nam permanentnie brakuje, zarówno miasto, jak i dzielnica, żeby nie skąpiły, żeby można tego typu imprezy było organizować. A również no, trzeba podziękować tym darczyńcom, że mimo wszystko te niewielkie środki znajdują się i te imprezy można organizować na Ursynowie.
Byliśmy trochę spóźnione i ona musiała biegła, biegała z grupa dwa tysiące cztery, dwa lata starsza, więc ona była ostatni, ale pokazał serca i dzisiaj był czwartym, szóstym, szóstym miejsca, więc to chodzi, że naprawdę duży postęp i duże serce było. Alex był pierwszy raz. Jak to było pierwszy raz, Alex? Stracił energię <laughs> w środku, bo tak myślę, że na pierwszy raz to chodzi, że muszę czuć dystans i pierwszy raz ma czuć, e, jaki to jest wyścig i potem na następny raz już jest postęp. E, ja biegam cały czas, e, ja ostatni półmaraton biegałam, ale często jest ta e, bieg Ursynowie pięć kilometrów, że zawsze dołączę i mąż biega maratony cały czas. <laughs> Dwa razy, tylko że jest za granicą teraz, ale e, tata biega maratonie, mama biega półmaraton i córka powiedziała: mama, proszę znajdź dla mnie konkurs, wyścig, proszę mi znajdować, więc jestem tak szczęśliwa, że znajdowaliśmy, że tutaj w Ursynowie jest bieg i po prostu zapytał, proszę, proszę, czy mogę biegać i, i biegała i, i myślę, że ona jest zadowolona, tylko że e, nie śmiała.
<laughs>
Marek Jędrych, startuję w zawodach Wtorki Biegacza już od dłuższego czasu. Są to fa- fantastyczny cykl zawodów, bo przełajowych. Tych przełajowych zawodów jest coraz mniej, a one jednak są najmniej obciążające dla, dla, dla organizmu. Fantastyczna zabawa, pogoda już nam dopisuje, to już druga edycja tej wiosny, więc nam cały czas pogoda dopisuje.
Kamil Kruk z tej strony, bardzo miło. Jesteśmy zawodnikami klubu lekkoatletycznego A K L Ursynów. Aktualnie ta impreza to jest dodatek do naszego treningu. Ten cykl nam pozwala przygotowywać się między innymi do części sezonu, który będzie na stadionie odbywany. Mistrzostwa Polski, jakieś eliminacje do Mistrzostw Europy. Aktualnie trenujemy dwa razy dziennie. Zapraszamy wszystkich uczestników do wspólnej zabawy tutaj. Także dziękujemy i pozdrawiamy i zapraszamy bardzo.